Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał! <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P T V. Zobaczcie tutaj, e, jaka sprawa. Wczoraj był pełen basen, dzisiaj niestety już wody niestety nie ma, bo U F O wypiło wodę z basenu. Przyleciał taki wielki, o tu był taki wielki, yy, ten krążek przyleciał, talerz latający i normalnie wyciągli taką trąbę i yy, trąbą wypili po prostu wodę mi z basenu. Była susza, no to musieli sobie uzupełnić zapasy wody, żeby po prostu kosmici, ufolutki mieli co pić. Jak widzicie tutaj, o, filtr, tu jest ten, tu jest cały basenik. Wczoraj była, było pełno wody, a dzisiaj nie ma. Tylko na samym dnie zostawili wody. Kosmici byli bardzo spragnieni i jak widzicie, no, no musieli po prostu do swoich chłodnic statku kosmicznego uzupełnić wodę właśnie w basenie, z basenu i żeby mogli lecieć na odległe galaktyki i podróżować z napędem warp, czyli nadprzestrzennym. Do napędu nadprzestrzennego jest potrzebna wielka chłodnica, przez co jest potrzebno dużo wody. I tutaj akurat był basen po drodze, zauważyli, o, basen jest, no to wciągamy trąbą, taką trąbą, wciągnęli wodę do swojego ufa i sobie polecieli. No tak. No dobrze, ja już będę kończył ten filmik. Zobaczcie tutaj, jaki jest ten basenik i, i opróżniony przez U F O. I ja kończę ten filmik. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i do lajkowania, do udostępniania tego filmiku na swoim, swoim znajomym na fejsie i uważajcie na obiekty U F O, gdyż one, te obiekty U F O wypijają całą wodę z basenów. Tak, podczas suszy brakuje wody, przepompownie wody wyłączają. Ten, w rzekach jest mało wody, a w tym basenie było dużo wody, ale już teraz jest mało wody, bo U F O wypiło całą wodę. Dobra, kończę ten filmik, trzymajcie się, cześć!